Jeżeli nasz partner niemiecki ma problemy gospodarcze i nie chce zrezygnować z realizacji własnych celów, również gospodarczych, a klika nie chce zejść z marży kompradorskiej, to gdzie się szuka oszczędności? Na dole.
Czyli my wszyscy płacimy za to cenę.
Czyli my wszyscy płacimy za to, że u Niemca jest słabiej, w związku z tym mniej zamówień u nas, więcej od nas chce, chce, żebyśmy więcej kupowali od niego wiatraków, żebyśmy więcej kupowali szrotu elektrycznego u nas, za pieniądze, które my wpłacimy w składkach do Unii. No po prostu cudowne, cudowna historia.
No to tak jak system sowiecki się walił, no to tam coraz bardziej wyciskane było z dołu.
W związku z tym pamiętajmy o tym, że początki, o których my wspominamy, to jeszcze są resztki ustawy Wilczka o tym, że co nie jest zabronione, to jest, to jest dozwolone i że każdy może prowadzić działalność gospodarczą.
Dozwolone.
Od tej pory ponad sto siedemdziesiąt poprawek do tej ustawy zostało wniesione, czyli ona nie istnieje, została przeregulowana z gospodarką, pod tym względem jest, jest koniec. Można uruchomić potencjał gospodarczy, ale deregulując gospodarkę, ale nie w ten sposób, jak robi to pan Brzoska w tej chwili, czyli tak naprawdę łatę na łatę na...
To, co nie działa, wyrzucamy do śmietnika, robimy na nowo.
Tak, no, to poważny reset, a nie tam w artykule siedemnastym zmienić. Trzeba zrobić bardzo prostą rzecz, to robił Musk w Dodge'u. On się nie zagłębiał w instytucje, które miał reformować, tylko traktował jako czarne skrzynki, których mechanizmów nie musi rozumieć. On patrzył, że na, na wejściu do takiej skrzynki taka instytucja dostaje pieniądze publiczne i jakie usługi daje na wyjściu. I on powiedział tak, hmm, nie chcę wam zreformować tej czarnej skrzynce, ale zmniejszę wam o połowę na wejściu pieniądze, a na wyjściu chcę mieć to samo. Reformujcie się sami. I to był genialny pomysł, który nie wchodzi, bo każdy ugrzęznie. Przyjdzie pan do dowolnej instytucji i powie, zreformujmy. To przyjdzie dziesięciu kierowników, powie, bez naszego wydziału to wstanie Podlaskie, wody nie będzie w kranach dla krów i tak dalej, i tak dalej. Zamiast to przychodzisz na wejściu, się zmienia, zmniejsza ilość kasy i oni sami muszą kombinować, żeby przeżyć.
Żeby przeżyć.
A na wyjściu ma to, na co żeśmy się umówili. Te deregulacyjne rzeczy tylko tak działają, tylko systemowo. I one są stosunkowo proste, ale one będą uruchomiły wciąż drzemiący moim zdaniem. Trzeba być wariatem. A mamy dwa miliony wariatów, którzy się wybierają na przedsiębiorcę prywatnego w Polsce. To jest naprawdę, to jest duże zacięcie, <laughs> duże zacięcie.
No ale z drugiej strony, pracując w korpo, czy pracując na państwowych posadach urzędniczych, ciężko jest wyskoczyć na ten poziom życia, który no, Polakom zawsze kojarzył się z odniesieniem sukcesu, to znaczy wakacje nie w Polsce, a za granicą. Chociaż nie, wróć, teraz Bałtyk jest droższy od na przykład Turcji.
No widzi pan.
Ale auto sportowe, a nie klasy średniej, mieszkanie większe niż czterdzieści sześć metrów, no to to jednak trzeba być przedsiębiorcą, no chyba że w korpo jest się główną księgową, no ale to jest taka jedna.
No, ale jak pan, może pan wziąć kredyt na tysiąc, za tysiąc sześćset złotych mieć samochód Nową brykę.
No ale to już na mieszkanie nie ma, no bo przy obecnych stopach procentowych generalnie ciężko.
Tak, no tak. W związku z tym jest, jest
Tych dwudziestu, trzydziestu, pięćdziesięciu tysięcy, czy nawet więcej miesięcznie, no to już tylko chyba jako przedsiębiorca
ale jest, oczywiście jest frustracja, naprawdę Polakom zaczyna brakować do, do pierwszego, tak?
prądu, do węgla.
Czym się przyłączają do większości państw zachodnich, które poszły w tej progresywizmie, szczególnie Zielonego Ładu jeszcze bardziej i w dystrybucji socjalu jeszcze bardziej. Więc to jest taki mechanizm takiej spirali korkociągu w dół, z którego będzie ciężko pod tym względem wyskoczyć, nie? Więc to, to, to na pewno tak w tej chwili działa. To, co jest najważniejsze w tej chwili i to, co, o co, o co pan pyta, ten mechanizm jest w miarę stabilny.
A nie uważa pan, że żeby doszło do faktycznego przewrotu i żeby ludzie wyszli na ulicę, bo to jest jakby no, chyba jedyne rozwiązanie, tak, które mogłoby ten układ zakończyć, czy w Anglii, czy, czy, czy we Francji, w Niemczech, w Polsce, to bardzo daleko nam, ponieważ no, nie wiem, co musiałoby się stać, żebyśmy my chodzili głodni. To nie jest tysiąc dziewięćset siedemnasty. No mimo wszystko spadamy z wysokiego konia i, i, i do takiego scenariusza, gdzie nie będzie co włożyć do garnka, no to naprawdę jeszcze bardzo daleka droga.
Myślę, że od stu lat nie było żadnych protestów na ulicach z powodu głodu.